Witam serdecznie wszystkich wolnych ludzi, suwerenów, Słowian, Lechitów, tych, którzy już się uwolnili z Matrixa i żyją poza Matrixem. Dzisiaj mamy piętnastego lipiec, yy, piątek, dwa tysiące dwudziesty drugi rok, Dzierżoniów. Yy, Diora Dzierżoniów, może pamiętamy częściowo tamte czasy Diora Dzierżoniów. Teraz jesteśmy tutaj przy poczcie, Urząd Pocztowy Dzierżoniów, pięćdziesiąt osiem dwieście trzy, Dzierżoniów dwa, Urząd Pocztowy. Tutaj to jest przy P K P tutaj. Więc już przyjechaliśmy tutaj P K P z Wrocławia. Jesteśmy tutaj właśnie w Dzierżoniowie, jest piątek. Akurat tu, tutaj żeśmy wyszli. O, tu jest taki, tu jest takie fajne auto. Takie fajne auto, więc czuję się bezpieczniej. To jest auto, jest takie słońce, więc nie, nie, nie widzę tableta, którym to kręcę, że się to dobrze nagrywa. To jest B cztery sześć siedem. Takie fajne autko, to jest jakiś Opel, tak? H P B C sześć dziewięć sześć. I to jest tutaj przy torach kolejowych właśnie w Dzierżoniowie. Dobrze, więc to jest tutaj ile? dwadzieścia metrów? dwadzieścia metrów od właśnie poczty przy K P, przy P K P. Tu jest, aha, czyli tu jest stanowiska jakieś szu-, y, siódme, szóste, piąte, czwarte, trzecie, aha. Czyli taki jakiś tutaj improwizowany dworzec P K S. Więc jest, jesteśmy tutaj dzisiaj, aby, <clears throat> aby spotkać się z parszywym bandytą międzynarodowym, skundlonym, nikczemnym, Magdalena Kaliszewska, która jest jednocześnie wieloletnim pracownikiem korporacji pod nazwą Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny. I, i ta parszywa, podła, nikczemna osoba fizyczna Magdalena Kaliszewska, która jest parszywym bandytą skundlonym międzynarodowym, nęka mnie uporczywie już piąty rok, wytaczając mi sprawy sądowo-prokuratorskie tam w tym Wrocławiu. Yy, yy, I jest to po prostu nękanie, jest to bardzo nie, nieładne i niegrzeczne nękanie mnie, wytaczając mi tyle po prostu spraw sądowo-prokurwatorskich. I ten skundlony bandyta jest na wolności, chodzi po wolności, jest bezkarny, ponieważ chroni go niepisany lub ściśle tajny im-, immunitet bycia pracownikiem sądu wrocławskiego. Dlatego pozostaje ten skundlony bandyta bezkarny, wykorzystując taką korporację ochroniarską Tą na, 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 na niebieskich literkach tutaj napisaną. I inne organy siłowe przeciwko suwerenowi ten skundlony, parszywy bandyta yy, sądowo-prokuratorski tutaj stosuje. Więc dzisiaj tutaj chciałem się właśnie spotkać na jakimś takim terenie neutralnym z tym parszywym, skundlonym bandytą międzynarodowym, podłym i nikczemnym Magdalena Kaliszewska, aby spotkać się tutaj, pogadać z nią właśnie, zadać jej wiele właśnie pytań, czy jest zdrowa psychicznie, czy chora psychicznie, czy, on, czy ona mi to robi, jaki ma cel, kiedy przestanie już to wszystko, kiedy odszczeka i wypłaci mi należyte zadośćuczynienie, odszkodowanie i tak dalej, i tak dalej. Yy, więc właśnie yy, na te i inne właśnie tematy chci- chciałem z tym parszywym, skundlonym bandytą międzynarodowym Magdalena Kaliszewska porozmawiać. Yy, ponadto jakoś tak o, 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 ostatnio jas, jaskółki mi powiedziały, jaskółki mi powiedziały, że, że ja się ukrywam, że ja się gdzieś ukrywam i, i, i nie chcę tam się spotkać z tymi przestępcami w togach, w czarnych ubrankach. I dlatego jestem zdziwiony, więc właśnie chciałem powiedzieć prokurwatorce, osobie fizycznej Natalia Zemła. Natalia Zemła, prokurwatorka, nie wiem jak, jakie ona ma ubranko, jakieś może ma kolorowe ubranko, Natalia Zemła, lub ma czarne ubranko, że się nigdzie nie ukrywam, bo dlaczego miałbym się ukrywać i dlaczego miałbym nie współpracować z ławą przysięgłą wszystkich wolnych ludzi, aby ukarać należycie wszystkich, wszystkich, którzy współpracują z przestępcami po to, aby mnie nękać i robić krzywdę, na, na przykład z tą firmą ochroniarską i pracownikami sądowymi we Wrocławiu. Dlatego, droga ławo przysięgła suwerenów wolnych ludzi, niniejszym zgłaszam wam roszczenie w Dzierżoniowie piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, piątek, początek weekendu, fajna pogoda, że mam uzasadnione roszczenie jako suweren, y, który sprawuje swoją władzę samodzielnie w sposób należyty już wiele lat, czyli poza parszywą zmianą y, i tak dalej, poza y, Jarosław Kaczyński, Andrzej Duda, Mateusz Morawiecki, a wcześniej Beata Szydło i tak dalej, że mam uzasadnione roszczenie aby dochodzić wszelkich moich praw względem wszystkich przestępców i bandytów sądowo-prokuratorskich, milicyjnych i tak dalej. Między innymi skundlały bandyta międzynarodowy Magdalena Kaliszewska za to, że ona poprzez wytaczanie, prowadzenie i kontynuowanie spraw sądowo-prokuratorskich po prostu niszczy mnie. To jest nękanie uporczywie mnie jako suwerena, dlatego nie zgadzam się z tym i, i droga ławo przysięgła suwerenów, wolnych ludzi. Y, wszystkich trzeba ukarać, którzy weszli ze mną w jakąkolwiek interakcję, która mnie skrzywdziła y, od sześciu lat. Po rozpoczęciu się tego cyrku sądowo-prokuratorskiego rozpoczętego przez parszywego bandytę skundlonego międzynarodowego Magdalena Kaliszewska, Sąd Rejonowy, Wydział Pierwszy Cywilny, Wrocław Krzyki, a ziemia dzierżoniowska podobno wykarmiła i wychowała tego skundlonego bandytę, właśnie ziemia dzierżoniowska. I dlatego byłoby dobrze spotkać się na kawie, herbacie z tym skundlonym bandytą Magdalena Kaliszewska i porozmawiać właśnie z nią o jej zdrowiu psychicznym, o jej celach, zamierzeniach i czy to, co robi, jest zgodne z prawem naturalnym, z prawem Bożym i tak dalej. Więc no, nigdzie się nie ukrywam, bo, bo na, na, nawet nie myślałem po prostu o tym, żeby, żeby się ukrywać. Ile razy byłem w Warszawie składać pisma osobiście do najniższych, do najniższych władz kor- korporacyjnej trzeciej R P. Jakieś tam sejmy, senaty, y, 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 biura poselskie, kancelaria premiera, prezydenta, y, y, jakieś tam y, rzeczniki praw dziecka, rzeczniki praw obywatelskich tam w tej stolicy i tak dalej, żeby coś ruszyły się i, i ogarnęły sprawy, ale one po prostu nic, zupełnie nic. Dlatego no nie mogę czegoś takiego akceptować, że mam być w posłuszeństwie organizacji przestępczej pod nazwą Państwo Polskie i tak dalej. No to jest śmiech na sali, żenada. Więc y, chciałem po- powiedzieć, prokurwatorka z prokurwatorii jakiejś tam, nie wiem, osiedlowej? Na jakimś takim wrocławskim śródmieściu Natalia Zemła, Natalia Zemła, słuchaj ty osobo fizyczna, czemu miałbym się przed tobą ukrywać? Mogę z tobą spotkać się na kawie, herbacie, yy, na gorącej czekoladzie, możemy się gdzieś umówić, tak jak chcesz się ze mną zobaczyć, nie ma problemu. Co proponujesz, Natalia Zemła?
Ale czarnych ubranek nie lubię, bo, bo, bo tak mi się czarne ubranka mi się tak jakoś kojarzą, tak jakoś nieciekawie, więc co proponujesz na Natalia Zemła, prokurwatorka z prokurwatorii jakiejś osiedlowej, jakiejś tam w jakimś Wrocławiu, to gdzie, gdzie, gdzie chcesz ty, osoba fizyczna, ty dowodzie plastikowy, wcale nie osobisty, gdzie chcesz się ze mną spotkać? Bo jak y, twierdzisz publicznie na tych twoich pismach sądowych, że się chcesz, że ja się ukrywam, no to, no to, to powiedz mi, gdzie się chcesz ze mną spotkać. Powiedz mi gdzie. Dzierżoniów, Wrocław, nie wiem gdzie. Y, y, ambasada R P w Berlinie, ambasada R P na Białorusi, ambasada R P w Czechach, ambasada R P w Paryżu. Gdzie się chcesz ze mną, ty, ty osoba fizyczna, spotkać? Nie ma problemu. Spotkamy się biznesowo, Natalia Zemła, dowodzie osobisty, plastikowy. Czarnych ubranek nie lubię. O, je, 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 jakaś tam chmura. Byleby nie padało. Dobrze, Dzierżoniów. Jakiś taki plac zabaw, ale to, ale to jest nieekologiczne, bo tutaj spaliny są, jakieś wydechy tłumików, może jakieś M O T, może przeglądy nie, nie są takie najbardziej ciekawe tutaj. Więc tutaj, żeby zrobić plac zabaw tutaj pomiędzy dwoma drogami, no to tak jakoś nieciekawie. Więc uprzejmie informuję Natalia Zemła, że słuchaj, dowodzie osobisty, spotkam się z tobą, nie ma problemu. Nawet nie wiedziałem, że ty istniejesz, no bo przedtem inne nazwiska z tej prokuratorii jakiejś tam, nie wiem, osiedlowej na tym wrocławskim Śródmieściu i tak dalej, to, to inne na, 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 nazwiska mnie nękały, a teraz twoje nazwisko po prostu widzę, mnie nęka od dwudziestego szóstego marca dwa tysiące dwudziestego rok. Yy, zauważyłem, że, że twoje nazwisko tam jest, więc nie ma problemu. Yy, mogę się z tobą spotkać tak, tak jak chcesz. Przynajmniej yy, trochę ogarnę twoją energetykę, załóżmy i się dowiem, yy, jakie masz energię po prostu takie, no, yy, w twoich czakrach i, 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 i będzie, i, i będzie wiadomo właśnie, yy, ile tam, no, o, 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 osób fizycznych po prostu jest kumatych w tym, no, yy, yy, tam w tym kurwidołku sędziowsko-prokurwatorskim na rubieżach trzeciej R P. Jest to numerek B cztery sześć siedem i blacha H P B C sześć dziewięć sześć. Więc skunlały bandyta Magdalena Kaliszewska wynajmuje też tą firmę ochroniarską i jej tam kolesi napakowanych lub nie i środki przymusu bez, bezpośredniego tych kolesi, aby nękały mnie uporczywie już piąty rok. Co za czasy, piąty rok już jestem nękany przez państwo polskie jako suweren oczywiście, więc yy, wiadomo, gdzie ja to mam.
No dobrze, więc chciałem się właśnie dzisiaj spotkać yy, z parszywym bandytą skundlałym międzynarodowym Magdalena Kaliszewska, Sąd Rejonowy Wydział Pierwszy Cywilny Wrocław Krzyki. I jak załóżmy, yy, tutaj mam zapisane na kartce prokuratorka z prokuratorii jakiejś tam osiedlowej Natalia Zemła, Natalia Zemła, co, co, coś tam po prostu ten, no, jej się do, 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 do głowy przytrafiło, że ja się ukrywam gdzieś i nie chcę się z nią spotkać, więc no, no chciałbym polemizować tutaj z tym wszystkim. Dobrze, to już jest, mamy zaraz koło dziewiątej rano, to pomału trzeba będzie z, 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 zwiedzić Dzierżoniów w poszukiwaniu tego skundlonego i parszywego bandyty międzynarodowego Magdalena Kaliszewska oczywiście. Jak uważacie, w piątek się tutaj można z nią spotkać, czy nie? Na jakiejś kawie, kawie, herbacie już tutaj a, a, autko, y, autko sprzed, to, to, czy, czy, proszę wycieczki, czy to jest komisa... No właśnie. Prosimy sobie nie, nie, nie żartować z firmy ochroniarskiej żadnej. Dobrze, dzięki, pozdro.